Jestem najlepszy. Wczoraj byłem najlepszy w klasie, jak bum cyk cyk. Pani zrobiła nam dyktando i miałem 7 błędów. Po mnie był Ananiasz, który miał 7,5, przecinki liczą się jako połówka. A Ananiasz nie postawił przecinka przed słowem gdzie. Gdzie trzeba było go postawić. Ponieważ Ananiasz jest najlepszym uczniem w klasie i pupilkiem naszej pani, okropnie mu się to nie spodobało, że nie jest najlepszy z dyktanda. Powiedział pani, że to niesprawiedliwe i że właśnie miał postawić ten przecinek, ale mu przeszkodzono. Pani kazała mu być cicho, a wtedy Ananiasz się rozpłakał. Powiedział, że poskarży się swojemu tacie, że jego tata pójdzie na skargę do dyrektora, że nikt go nie kocha i że to straszne. A kiedy pani powiedziała, że postawi go do kąta, Ananiasz się rozchorował. Wyszedłem ze szkoły z moim dyktandem, na którym pani zaznaczyła czerwonym atramentem. Mikołaj napisał dyktando najlepiej z całej klasy. Bardzo dobry. Chłopaki chciały, jak zawsze, żebym poszedł z nimi do piekarni obejrzeć wystawę i kupić czekoladę, ale im powiedziałem, że muszę szybko wracać do domu. Co ty? Powiedział Alcest, mój dobry kumpel. Dlatego, że jesteś najlepszy z dyktanda, nie chcesz się już z nami bawić? Nawet nie odpowiedziałem Alcestowi, który zrobił 28,5 błędu. I pobiegłem do domu. Jestem najlepszy, zawołałem od progu. Kiedy mama zobaczyła moje dyktando, pocałowała mnie, powiedziała, że jest ze mnie bardzo dumna i że tata też się ucieszy. Dostanę tort czekoladowy na deser? Spytałem. Dziś wieczór? Zdziwiła się mama. Ależ kochanie, nie starczy mi czasu, muszę jeszcze upracować tacie koszulę. To było dyktando z niesamowitymi słowami, powiedziałem. I pani pochwaliła mnie przy wszystkich. Mama spojrzała na mnie i westchnęła. No dobrze, kochanie, w nagrodę dostaniesz swój tort czekoladowy. I poszła do kuchni. No bo co w końcu? Kiedy tata otworzył drzwi do domu, pobiegłem do niego z dyktandem. Popatrz, tato, co pani napisała na moim dyktandzie, krzyknąłem. Tata popatrzył i powiedział: To świetnie, chłopie. Zdjął marynarkę, usiadł w fotelu w salonie i zaczął czytać gazetę. Jestem najlepszy, pochwaliłem się tacie. Mhm, odpowiedział tata. Więc poszedłem do kuchni i powiedziałem mamie, że to niesprawiedliwe, że tata nie chce patrzeć na moje dyktando i odstawiłem scenę złości z tupaniem nogami i krzyczeniem bez otwierania ust. Mikołaj, powiedziała mama, uspokój się. Tatuś przyszedł z pracy zmęczony i pewnie dobrze nie zrozumiał. Wytłumaczymy mu i na pewno cię pochwali. I wróciliśmy z mamą do salonu. Kochanie, powiedziała mama, Mikołaj świetnie się dzisiaj spisał w szkole. Myślę, że powinieneś go pochwalić.
Tata uniósł głowę z nad gazety, zrobił zdziwione oczy i powiedział: Przecież już go chwaliłem, powiedziałem mu, że to świetnie. I poklepał mnie po głowie, a mama wróciła do kuchni. Chcesz przeczytać moje dyktando? Zapytałem. Jest niesamowite. Później, kochanie, później, odpowiedział tata i z powrotem zaczął czytać gazetę. Wróciłem do kuchni i powiedziałem mamie, że tata nie chce przeczytać mojego dyktanda, że nikt się mną nie zajmuje, że ucieknę z domu i będą mnie żałowali. Szczególnie teraz, kiedy jestem najlepszy. Poszedłem za mamą do salonu. Uważam, powiedziała mama do taty, że mógłbyś poświęcić małemu trochę uwagi. Odniósł dziś taki sukces. <clears throat> Mama poprosiła, żeby jej więcej nie przeszkadzać, bo nigdy nie skończy tego tortu i sobie poszła. To co? Spytałem. Przeczytasz moje dyktando? Tata wziął dyktando i powiedział: ho, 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 ale trudne. No tak? Brawo. I znowu wziął gazetę. A dostanę wrotki? Spytałem. Wrotki? Jakie wrotki? Zdziwił się tata. No przecież wiesz, powiedziałem, obiecałeś mi wrotki, jak będę najlepszy w klasie. Słuchaj, Mikołaj, powiedział tata. Porozmawiajmy o tym kiedy indziej, dobrze? No i masz. Obiecują mi wrotki, piszę najlepsze dyktando w klasie, pani mnie przy wszystkich chwali, a potem mówią, że porozmawiamy o tym kiedy indziej. Usiadłem na dywanie i zacząłem walić w podłogę pięściami. Chcesz klapsa? Spytał tata, a ja się rozpłakałem i przybiegła mama. Co znowu? Spytała. Więc wytłumaczyłem jej, że tata powiedział, że da mi klapsa. Ciekawy sposób zachęcania dziecka do nauki, powiedziała mama. Tak, powiedziałem. Jak nie dostanę wrotek, to będę strasznie zniechęcony. Jakich wrotek? Spytała mama. Podobno, powiedział tata, mam zapłacić za to dyktando parą wrotek. Wysiłek powinien być nagrodzony, powiedziała mama. Mikołaj ma szczęście, że jego ojciec jest milionerem, stwierdził tata, więc z radością podaruje mu parę wrotek ze złota w nagrodę za 7 błędów ortograficznych. Nie wiedziałem, że mój tata jest milionerem. Będę musiał powiedzieć o tym Gottfriedowi, bo on wciąż opowiada o swoim tacie, który jest bardzo bogaty. A chłopaki zemdleją z wrażenia, jak na przerwie zobaczył mnie na wrotkach ze złota. Dobrze, powiedziała mama. Jeśli chcecie dostać kolację, dajcie mi spokojnie wrócić do kuchni. Pospiesz się, powiedział tata. Wiesz, że po kolacji muszę iść do szefa, który przyjmuje klientów. O Boże! Krzyknęła mama. Przez ten tort Mikołaja nie wyprasowałam ci koszuli.
Brawo, powiedział tata. Brawo! No cóż, skoro się w tym domu nie liczę, pójdę w tej, którą mam na sobie. Brawo! Wtedy mama się rozpłakała i tata ją pocałował, a ja byłem bardzo smutny, bo zawsze mi okropnie przykro, kiedy mama ma jakieś zmartwienie. Przy kolacji nikt nic nie mówił i nawet nie miałem ochoty na dokładkę tortu. Za to dzisiaj było naprawdę super. Wróciłem ze szkoły z pałą z arytmetyki, a tata zamiast mnie skrzyczeć powiedział: to jest mój duży chłopiec. I zabrał nas z mamą do kina. Tak jak mi powiedział Alcest w piekarni, gdzie poszliśmy po szkole kupić czekoladę, rodziców nie da się zrozumieć.